Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Dzisiaj ponownie pobawimy się w symulację. Pokażę Wam, jakie produkty wybrałabym do swojej kosmetyczki, gdybym nie była youtuberką, co oznacza, że nie musiałabym mieć ogromnego wyboru, nie musiałabym nagrywać dla Was filmów, nie musiałabym nic testować, nie musiałabym robić jakichś pięknych zdjęć na Instagram i tak dalej. Jakie kosmetyki znalazłyby się w mojej kosmetyczce? Powiem Wam, że totalnie, potwornie zmagałam się z tym, aby wybrać coś jakoś tak sensownie, ale mam nadzieję, że mi się udało. Zrobimy sobie wspólnie ten makijaż, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Słuchajcie, siedzę przed tym biurkiem od dobrej pół godziny i się zastanawiam. A może za dużo odcieni? A może tego bym nie wzięła? A może aż tyle nie potrzebuję? A może to, a może tamto, a może jednak ten odcień, a może tamten, a tyle za dużo szminek, za dużo tego. <laughs> I po prostu przeżywam, jakbym miała wybierać między życiem a śmiercią, a nie między kosmetykami. Także może trochę więcej luzu i zacznę się malować. Ym, I może najwyżej z Wami zrobię jeszcze taką delikatną selekcję w trakcie tutaj nagrywania. Zaczynam od podkładu i myślę, że moją, moim pierwszym wyborem byłby podkład Match Me od Hean, ponieważ jest to podkład niedrogi, który jest dobrze dopasowany dla mojej tłustej cery, więc to byłby pierwszy wybór i ja bym wybrała pewnie odcień zero dwa. Tutaj mam akurat jedynkę i piątkę, które mieszam sobie, ale myślę, że dwójka byłaby dla mnie taka akuratna. I myślałam jeszcze o podkładzie takim nieco droższym, jakby wiecie, wysokopółkowym i myślę, że wybrałabym podkład Lancome Teint Idole Ultra Wear, który bardzo, bardzo lubiłam. Dawał takie ładne, satynowo-matowe wykończenie na mojej skórze. Też ładnie się utrzymywał, ale to nie był taki mocno zastygający, jakiś bardzo mocno matujący podkład, taki ładnie wyglądający, fajnie dostosowany do mojej takiej tłustej, mieszanej cery, ale jednak niezbyt mocno matujący, więc on mi się bardzo podobał. Teraz akurat go nie mam, jakiś czas temu go zdenkowałam i na razie nie kupiłam, ale już się za nim stęskniłam, więc myślę, że że za jakiś czas bym go kupiła. Czy jak ma się grzywkę, to się nakłada podkład na czoło? <laughs> Nigdy nie wiem. W kwestii korektorów myślę, że nikogo nie zdziwi wybór Clarins Instant Concealer, natomiast wybrałam również alternatywę, gdyby ten nie był dostępny, bo on generalnie jest teraz nie do kupienia nigdzie, to wybrałam sobie e, korektor z Glam Shopu w numerze dwa. To jest po prostu korektor pod oczy, tak się nazywa. To jest również bardzo lubiany przeze mnie korektor. Też go sobie troszeczkę wyłożę i pomieszam sobie jeden i drugi. A co? Może zanim będę się pudrować i bronzerować, użyję sobie żelu do brwi i ja wybrałabym Claresa True Glue albo Hean e, Lamination Brow Gel. O, <laughs> zapomniałam, jak się nazywał. Ale któryś z tych na pewno, bo są super utrwalające. Ja lubię, lubię super utrwalenie, lubię, jak włoski są wyczesane, więc to byłby dla mnie prosty wybór, szczególnie że oba te produkty są niedrogie, więc nie zrujnowałyby mojego budżetu. I w kwestii brwi myślę, że użyłabym jakiejś kredki. Ja tutaj wybrałam sobie Claresa Browmance. Jest to fajna kredka, bardzo cieniutka i precyzyjna.
I dlaczego nie moje ukochane cienie Hean Eyebrow Professional Set? Wydaje mi się, że dlatego, że za długo się je po prostu zużywa. To jest cień, którego nakłada się bardzo niedużo, więc starcza na bardzo, bardzo długo i bałabym się po prostu, że, że mi się przeterminuje. No i druga kwestia jest taka, że ja używam tylko jednego odcienia, a ten mi jest niepotrzebny i po prostu, wiecie, jest fajny set, ale nie potrzebuję aż dwóch cieni do brwi, a kredkę wiem, żebym zużyła po prostu. Więc zrobię sobie teraz. Ja mam w odcieniu zero dwa Medium Brown i myślę, że ta by była dla mnie taka akuratna. No to jest idealny odcień dla mnie, zobaczcie. Piękny. Przechodzimy teraz do bronzerów i róży. I z bronzerów wybrałam dwa kremowe i jeden suchy. Wybrałam z bronzerów Glamshop w odcieniu Zimna Oliwka i Danessę w odcieniu Light dwa. A dołożę sobie troszkę tej oliwki jednak. Okej, no nice. Mam trochę za dużo róży, ale po prostu nie umiem się zdecydować. Pierwszym moim wyborem pomyślałam o tej palecie z Glam Shopu. To jest ta paletka e, thirties. I tutaj mamy dwa kremowe róże, jeden suchy i mamy też rozświetlacz taki różowo-brzoskwiniowy. E, więc to jest mój pierwszy pomysł. Drugi pomysł to są moje dwa ulubione odcienie róży i tu jest krem z cukierków i krem z róży. Uwielbiam oba odcienie i po prostu to takie piękne, I love it. Mm, więc to uwielbiam również ten róż z Romand, który jest bardzo, bardzo leciutki, bardzo łatwo się nakłada, nie jest taki przepigmentowany, więc mega szybko się go używa. Natomiast ma takie nawilżające, delikatnie świetliste wykończenie, więc jest troszeczkę inny od tych Glam Shopowych. No i mam jeszcze jeden suchy yy, róż wypiekany i jest to Hean Baked Rouge w odcieniu dwieście siedemdziesiąt dwa. Taki ciepły róż z lekko złotą drobineczką, prześliczny jest, więc no nie umiem się zdecydować, słuchajcie. <laughs> Nie no dobra, mam ochotę na syrop owocowy, nie wiem dlaczego się ograniczam, bo znowu jakby to były jakieś decyzje życia i śmierci. <laughs> Może wiecie, nie trzeba aż tak poważnie podchodzić do tematu <laughs> filmików na YouTubie. Nałożyłam sobie palcem i teraz rozcieram. Śliczny jest ten kolor takiego opalonego różu. I love it. Mm. <laughs> To nałożę sobie od razu trochę tego rozświetlacza, który nazywa się błyszczyk. Ale tak troszeczkę. No i nie umiem się zdecydować. Myślę, że kupiłabym wszystkie, bo wszystkie uwielbiam. Róże to też jest taka moja mała słabość, przyznaję, przyznaję.
No i jeszcze dołożę sobie troszeczkę suchego bronzera, to jest oczywiście doktor Irena Eris w odcieniu Warm, mój ukochany. Może troszkę na czoło jednak, jak mi zawieje wiatr, żeby nie było płasko. Czas na puder. Ja przygotowałam sobie dwa. Pierwszym z nich byłby taki puder na co dzień, który nazywa się H dwa O. Jest to puder z Glam Shopu, który daje przepiękny, niewidoczny efekt na skórze, delikatnie wygładza, delikatnie matuje i daje właśnie taki efekt, jakby tego pudru w ogóle na skórze nie było, przez co go uwielbiam i to byłby taki mój puder na co dzień, a od święta, kiedy zależałoby mi na porządnym utrwaleniu makijażu na dłuższym macie, na długotrwałym macie, wybrałabym doktor Irene Eris Matte and Blur. I myślę, że dzisiaj użyję sobie H dwa O z tego względu, że trochę się łuszczę po retinolu i po prostu, żeby nie tak dosuszać mojej skóry, użyję sobie dzisiaj H dwa O. Wtłaczam sobie w skórę i zobaczycie, jak ten puder się prezentuje na twarzy. A to wiecie co? Drugą połówkę przypudruję tym, żebyście zobaczyli, jak prezentuje się z bliska. I tak samo wklepuję trochę puszek i teraz w twarz. I tak się prezentuje z bliska. I myślę, że też widać, że ta skóra nie jest taka pudrowa, taka wiecie, brzydka. <laughs> Może przebrnijmy najpierw przez szmery, bajery, eyelinery i inne tusze do rzęs. Yy, pokażę Wam, co wybrałam, a potem zacznę się malować, tak będzie chyba dla mnie bardziej komfortowo. Więc może zacznijmy od tuszy do rzęs, bo chyba nie są aż takie ekscytujące jak na przykład palety i jakieś tam eyelinery i inne cuda. <laughs> Więc wybrałam sobie, tutaj też będę robić selekcję, ale wybrałam sobie w sumie pięć tuszy. I na pewno pierwszym moim wyborem, <laughs> jeszcze taka nówka nieśmigana, czekam na zużycie tych, co są otwarte maskary, jest maskara Extreme Volume od doktor Ireny Eris. I słuchajcie, ja nigdy nie byłam fanką kupowania y, drogich maskar, w sensie droższych niż tam, wiecie, jakieś tam pięćdziesiąt złotych czy tam czterdzieści. Ale jak użyłam tej, to się po prostu totalnie zakochałam i uwielbiam tą maskarę. Więc to byłby mój pierwszy wybór, bo po prostu nie muszę się tak dużo namachać, żeby zrobić taki efekt, jaki lubię. Mogę dołożyć sobie warstwy, wtedy mam piękne takie zagęszczenie i wydłużenie również, więc Extreme Volume na pewno by się zjawiło w tym zestawieniu. Następnie wybrałam Maybelline Sky High w odcieniu brązowym, również bardzo fajna alternatywa, jeżeli nie chcemy robić takiego mocnego, bardzo ciemnego makijażu, do takich delikatnych, dziennych, właśnie jakichś takich w brązach, żeby wszystko było w brązach, to jest po prostu przepiękny efekt. No i sama maskara też jest super, bardzo ładnie wydłuża, ma taką dosyć rzadką formułę i więc łapie wszystkie końcóweczki, ale też superancko się utrzymuje. Bez odbijania się, bez kruszenia, bez robienia pandy, więc super, super sprawa. No i pewnie nie umiałabym odmówić sobie kupienia jakiejś kolorowej maskary i tutaj myślę, że nie wybrałabym aż trzech, bo pewnie bym nie zużyła, Ale mm, myślę, że wybrałabym tą taką turkusową. Ona ma odcień Emerald i to jest w ogóle maskara Hean Symphonic Night. Bardzo dobra maskara kolorowa, która i daje efekt wyraźny, że widać ten kolor na rzęsach, ale też ładnie wydłuża, troszeczkę pogrubia rzęsy. Trzeba będą nałożyć tak ze trzy warstwy, żeby było zjawiskowo, ale też ładnie się utrzymuje, bez odbijania, bez kruszenia, więc jest super. Przechodzimy do różnych takich płynno-kremowych produktów. Pierwszym z nich byłaby fareb-, farebka, <laughs> farbka od Danessy Myricks. To jest Color Fix w odcieniu Lift, jako taka biała farbka do makijażu, do robienia kreski, do robienia różnych artystycznych zwojów i tak dalej, ale też może służyć jako baza pod jakieś bardzo jasne, błyszczące i matowe cienie. Bardzo lubię tą formułę, uważam, że to jest jeden z lepszych białych eyelinerów, ponieważ ma bardzo wyraźne krycie i taką mm, elastyczną formułę, która się nie kruszy, więc jest dla mnie idealna. I myślę, że wybrałabym również wersję czarną do po prostu robienia czarnych kresek czy robienia jakiejś czarnej bazy, bo żaden mm, płynny eyeliner czy jakiś kremowy nie sprawdza mi się tak dobrze jak ten, bo w takich słoiczkach te eyelinery, one często, wiecie, gęstnieją, suszeją, więc trzeba je gdzieś tam właśnie rozrzedzać, troszeczkę się bawić, a to jest zawsze w idealnej konsystencji, więc myślę, że byłoby mi wygodniej używać takiego czarnego eyelinera również, więc Color Fix na pewno byłby ze mną. Mam tutaj też trzy kolorowe eyelinery i to są wszystko eyelinery mm, kremowe z Glam Shopu. One mogą służyć jako cienie w kremie e, albo właśnie eyelinery. Jako cienie w kremie dla mnie te formuły są troszeczkę za gęste i robią za bardzo taką suchą jakby skorupkę. Trzeba bardzo uważać z ilością, jeżeli chcemy używać tego produktu jako bazy. Uwielbiam odcień mleczna czekolada. Taki y, lekko ciepły brąz, prześliczny, uwielbiam i to na pewno na sto procent by się pojawiło. Następnie nowość, którą jest odcień bylina, taki niebieski, intensywny. No ja kocham takie, wiecie, jakieś takie kolorowe kreski, jakieś takie szmery bajery. No jest przepiękny, no też by się tutaj pojawił. I odcień Merlot, w którym jestem też zakochana. To jest taki ciemny, wiśniowy odcień, taki buraczkowo-krwisty. I love it. Totalnie I love it. Wiecie, taka właśnie bordowa kreska i taki minimalistyczny makijaż z taką grubą właśnie kreską. Uff. <laughs> I love it. Nie mogłoby zabraknąć w mojej kosmetyczce również żelka glamshopowego. Ja tak mówię żelek, ale to się profesjonalnie nazywa rozświetlacz do oczu i twarzy w żelu. Tylko tak pamiętam, że Hania na Instagramie tak mówiła żelek i mi się też tak to <laughs> udzieliło i tak mówię żelek, ale żelkiem to się chyba nazywają z Glamshopu te kredki do oczu. Więc to nie jest żelek, tylko to jest rozświetlacz w żelu po prostu. W odcieniu Era. No, no wiecie, że uwielbiam ten produkt, jest przepiękny. Najczęściej używam go na całe powieki, jako właśnie taka mokra tafla takiego fajnego koloru, albo wewnętrzne kąciki. Czasami na policzki, ale on ma taką delikatnie przyciemniającą bazę, więc Na policzki tylko wtedy, kiedy robię blush draping. I ukochany przeze mnie brokat w żelu z Lamel i to jest odcień czterysta jeden Sparkle, to jest chyba mój ulubiony, taki srebrzysty, ale on też się mieni na takie różne odcienie. No jest mega wygodny w użytkowaniu, na środek powieki, na dolną powiekę, zrobić jakieś takie łezki sobie, czy gdzieś tam rozproszyć delikatnie tutaj na zewnątrz, czy zrobić i po prostu cały makijaż tylko brokatem. Coś pięknego, uwielbiam się tym bawić, więc pewnie też by się to pojawiło u mnie. No i palety. Słuchajcie, tutaj jest ciężka sprawa. Nagrywam ten segment już drugi raz, bo oczywiście są tak ważne decyzje, że <laughs> musiałam po prostu zrobić drugi raz selekcję tego, co wybrałam. No i na chwilę obecną wybrałam sobie taki zestawik, więc zacznijmy sobie od najprostszych rzeczy, mianowicie od jednej neutralnej palety, bo każdy potrzebuje chociaż jednej neutralnej palety i u mnie była to by paletka od Zuzi z Glam Shopu, Bohema, która jest moją ulubioną paletką neutralną, która jest cieniutka, leciutka, ma idealnie dobrane odcienie, które wszystkie po prostu do wszystkiego pasują, są po prostu takie jak trzeba. Uwielbiam te matowe kolory i mam też trochę neutralnych błysków, więc po prostu nic więcej by mi nie było potrzebne do szczęścia. No i cała reszta to tak naprawdę są kolorowe gagatki albo mieszane gagatki. Ym, I zacznę sobie może od dziewiątek dwóch z Glam Shopu. Pierwszą z nich byłaby cytrynada, ponieważ kocham, po prostu kocham żółte kolory jako akcencik w makijażu, wiecie, w wewnętrznym kąciku, jeden kolor na całą powiekę, właśnie te kolory tutaj idealnie się do tego sprawdzają. Te ciemniejsze też fajnie na jakiejś ciemniejszej bazie, do zrobienia takiego lekko przydymionego, ale ciepłego makijażu. Bardzo, bardzo lubię tą paletkę, więc na pewno żółty musiałby się po prostu u mnie pojawić, koniecznie. Drugą paletką jest paletka w zielone. Ona już jest chyba niedostępna, ale zieleń to też jest taki kolor, po który ja uwielbiam sięgać. Powiem Wam szczerze, że tutaj trochę mi brakuje w tej paletce życia, wbrew pozorom, że ona jest taka zielona, ale jednak chciałabym, żeby tutaj było trochę więcej matowych kolorów i trochę takich więcej takiej, takiej trawiastej, takiej żywej zieleni. Więc nie jest to tak do końca w stu procentach to, czego potrzebuję. Może wybrałabym jakąś inną paletkę z mniejszą ilością, ale też musiałoby być coś zielonego, bo tak najbardziej to mnie ciągnie do tego, tego i tego i może tego koloru. Przechodzimy też do większych paletek i zacznę sobie od Pokusy, która jest właśnie taką bardzo dla mnie nietypową paletką, bardzo inspirującą, której kolory są takie nietypowe i te połączenia kolorystyczne są takie nietypowe i bardzo dla mnie inspirujące, bo mamy tutaj takie mega przybrudzone, takie, takie wręcz brzydkie odcienie. Mamy takie żywe, pastelowe, przepiękne, nietypowe błyski wpadające i w zieleń, i w fiolet, i w niebieski, i w róż, fiolet. Także jest tutaj ogrom możliwości, ogrom inspiracji, ale też troszeczkę właśnie takich neutralnych kolorów, którymi dałoby się zrobić coś takiego neutralnego, więc jest to też paletka e, dla mnie bardzo, bardzo inspirująca, więc pomyślałam również właśnie o Yy, pokusie. Następnie też bardzo, bardzo lubiana przeze mnie Affect in the Spotlight. Uwielbiam tą historię kolorystyczną. Mam tutaj fiolety, ciepłe brązy, klasyczne brązy, czerń, bardzo, bardzo przydatną do wielu makijaży. Właśnie jakieś takie neutralne odcienie, jasny beż, troszkę takiego klasycznego złota do klasycznego makijażu. Ym, można fajnie łączyć, mieszać te odcienie ze sobą, każdy z każdym pasuje, więc też mam dużo możliwości. Bardzo, bardzo lubię tą pigmentację, intensywność, więc to też jest dla mnie taki wybór, wiecie, oczywisty. No i mój nowy baby, który też troszeczkę mi ten, tego afekta, tego afekta przypomina. Zobaczcie, że tutaj niektóre odcienie się wręcz ze sobą pokrywają. Jakiś taki klasyczny brąz, mamy jasny beż, mamy jakiś fiolecik, mamy mm, taki ciepły brąz, jakiś taki akcent różowy, troszkę taki żółto-pomarańczowy, jest akcent niebieski, więc one są troszeczkę do siebie podobne, ale jednak każda na swój sposób inna i każda na swój sposób piękna. No to uwielbiam. Przepiękna jest. Też ma tak dużo możliwości, tak można z wieloma kolorami wszystko ze sobą łączyć, że daje ogromne po prostu możliwości, że za każdym razem ten makijaż może wyglądać inaczej, bo mogę użyć ciemnego, takiego prawie czarnego odcienia z drobinką i mogę go rozetrzeć brązem, mogę go rozetrzeć ym, takim buraczkiem, mogę go rozetrzeć pomarańczą, mogę go rozetrzeć różem i za każdym razem po prostu będę miała inny efekt. Więc uwielbiam, uwielbiam tą paletkę, więc ta również by się pojawiła. I wybrałam sobie również kilka pojedynczych błysków z Glam Shopu, taka magnetyczna paletka właśnie z Glam Shopu i pojedyncze błyski. I te tak, tak na pierwszy rzut oka do mnie przemówiły najbardziej, więc po kolei. Zaczynamy sobie od tych takich brzydkich odcieni. W ogóle ja kocham brzydkie kolory cieni. Jak one są jakieś takie brudne, jakieś takie nietypowe, takie pośrodku niczego, to mi się zawsze podobają. I to jest Druid, taki niby złoty, ale taki zielono-złoty. Mega, mega interesujący do takich nowoczesnych makijaży w stylu fashion, yy, nawet bez wytuszowanego oka, bez wytuszowanych rzęs, tylko sam taki kolor, u, super, petarda. Tutaj mamy wróżbitkę, też coś podobnego, ale dużo mocniej błyszcząca ta wróżbitka. Mega, mega fajny kolor. Tutaj mamy fraszkę, bardzo oryginalny, delikatnie żółty, ale błyszczący się na różowo, więc też jest taki fajny, jaśniutki, więc i wewnętrzny kącik, i na całą powiekę. I właśnie robi nam takiego psikusa, że nam się tu wydaje z jednej strony, że jest żółto, tu się obrócimy, to jest różowo i jest taka, wiecie, fajna zabawa. <laughs> Uwielbiam również ten odcień Turbo Pstryk. Też jest takim jaśniutkim odcieniem, różem z fioletowo-niebieskim błyskiem. Też jaśniutki, fajny odcień i na całą powiekę, i wewnętrzny kącik, i do po prostu jakiegoś fajnego, klasycznego cieniowania. Tutaj mam Skandal i to jest ten cień Marmurkowy. No jest mega, mega taki tłusty, intensywny, taki piękny, żywy pomarańcz z żółto-złotym błyskiem, prześliczny. Następnie takie klasyczne złotko dwadzieścia cztery K. Bardzo lubię dodawać sobie takie złotko na przykład do jakiegoś makijażu różowego, czy niebieskiego, czy jakiegoś tam zielonego. Jakoś te złotko mi zawsze tak fajnie pasuje, a to jest takie Takie ładne, klasyczne, troszkę raczej po ciepłej stronie. Kochana przeze mnie Turbo Fuksja, przepiękny, przepiękny róż z fioletowym błyskiem, ale ten róż jest taki troszeczkę bardziej po ciepłej stronie, bo mamy do porównania na przykład słodką pokusę, która jest jednak bardziej taka fioletowa i widzimy, że chłodniejsza. To ja bym chyba wybrała raczej tą, jakoś tak mnie bardziej ciągnie. Tu mam dwa multichromy. Pierwszym z nich jest alternatywka, a drugim jest... to jest hit. Mam alternatywkę i tu to jest hit. I one tutaj wyglądają inaczej, jak na nie patrzę, a tutaj znowuż inaczej i oba są prze, przepiękne. Następnie najpiękniejszy cień na całym świecie, niebieska la... <laughs> To jest po prostu taka, taki żuk, tak intensywny, no... Ja jestem po prostu kupiona tym kolorem, absolutnie. I to też jest chyba jakiś multichrom. Tak, też, to też jest multichromowy cień, ale widzicie, tamte były takie jak topery bardziej, a ten jest mega, mega kryjący, ten kolor ma taki intensywny. I tutaj nam został jego wysokość, jako coś niebieskiego w moim makijażu i sok z żuka, też bardzo nietypowy odcień. Tu jego wysokość, piękny, niebieski, ale taki chabrowy, lekko wpadający w fiolet, taki trochę very peri, coś takiego. Przepiękny, bardzo twarzowy niebieski, jeden z niewielu, które naprawdę pasują do mojej karnacji. No i tutaj mamy sok z żuka, czyli taki bardzo ciemny fiolet z błyskiem właśnie takim niebieskawym, taki właśnie żuczek. Bardzo, bardzo ładny. Nagadałam się, aż mi zaschło w gardle, więc malujmy się. Tak mnie ciągnie w kierunku tych zielono-żółtych kolorków, więc może taki sobie dzisiaj zrobimy makijaż. Zacznę sobie od paletki w zielone i puszystym pędzelkiem wprowadzam sobie ten mat. Jeśli się nie mylę, to była to moja pierwsza paletka z Glam Shopu, jaką kupiłam. Także w sumie jest trochę sentyment. I teraz limetą rozcieram sobie to wszystko jeszcze dokładniej. Jak zaczęłam cieniować oko, to zdałam sobie sprawę z tego, że moje powieki też się łuszczą, także wychodzi mi wszystko super plamiście. <laughs> I love it. Użyję sobie teraz troszkę tego Monstery, tutaj na środek powieki dolnej. Ta Monstera jest piękna. I troszkę lemoniady, tutaj bliżej środka, bliżej wewnętrznego kącika. Teraz trochę bazy pod pigmenty. I nakładam tutaj na powiekę ruchomą. No i polećmy sobie z tą niebieską laguną. Co za krejzol. Piękny jest. Troszkę przyciemniłam jeszcze kąciki tym najciemniejszą, tą najciemniejszą zielenią, ale powiem wam, na takiej łuszczącej się skórze blendować to jest po prostu dramat. Także wybaczcie mi dzisiaj mój brak umiejętności.
Nie, nie doblenduję tego już lepiej, już po prostu się nie da. Może się jednak da, co? <laughs> Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, użyłam zwykłej maskary, bo szkoda mi otwierać tamtej takiej świeżej. I zostały nam produkty do ust i słuchajcie, jest ich dziewiętnaście. Ok, zaczniemy sobie od najprostszych rzeczy, od konturówek. I mam tutaj trzy. Pierwszą z nich jest mój <laughs> ogryzeczek, jaki mi został. Mleczna czekolada z Glam Shopu, moja ulubiona konturówka, która mi pasuje do wszystkiego zawsze i wszędzie. Trochę przyciemnię i zrobię sobie od razu taki delikatny kontur. Nie muszę się zastanawiać nad malowaniem tego konturu, bo jest jasna, ale jednak daje mi ten efekt podkreślenia kształtu ust. Uwielbiam ją. Wybrałam sobie również konturówkę Hean Hypoallergenic w odcieniu pięćset piętnaście Antique Rose. To jest taki odcień takiego brudnego, przyróżowionego brązu, taki właśnie fajny do takich makijaży w stylu lat dziewięćdziesiątych. To jest taki jasny brąz, leciutko różowy, więc pasujący do bardzo, bardzo wielu mm, makijaży. I taka ciemniejsza, do jakichś ciemniejszych makijaży ust, konturówka z Sephory, Lip Liner to Go w odcieniu osiemnaście Deep Brown. Bardzo ładny odcień. Nie jest wcale taki brązowy, jest taki różowo, fioletowo, bordowo-brązowy, o coś takiego, ale też jest bardzo, bardzo ładną konturówką i jest takiej mini wersji, więc też no taki przydatny format do, do ciemniejszych kolorów. Kolejna łatwa rzecz to błyszczyki, bo, bo nie potrzebuję nie wiadomo czego i ile. <laughs> I pomyślałam o tym błyszczyku z Claresy Sugar Powder, bardzo przyjemnie nawilżające błyszczyki i tu mam akurat odcień Flamingo. O, bardzo ładnie pasuje. Może sobie zacznę od takich ciemnych odcieni. Tutaj wybrałam sobie trzy moje ulubione. I pierwszym z nich jest Hean Luxury Cashmere siedemset dziewięć My Favorite. Taka klasyczna, klasyczna czerwień. Następnie z klasycznych czerwieni wzięłabym sobie również winylka, żeby mieć czerwień, ale w błyszczącym wykończeniu. I to jest odcień pięćdziesiąt Wicked. Prześliczny odcień czerwieni, też bardzo, bardzo lubię. I na koniec taki nieco ciemniejszy odcień, to jest Giorgio Armani czterysta trzy. Taki widzicie, już taki lekko wpadający w jakąś taką śliwkę, w takie, takiego buraka, no taki śliwkowo-bordowy, bardzo, bardzo ładny odcień, nieco ciemniejszy, ale też można go, wiecie, tak delikatnie sobie wklepać, żeby mieć taki leciutko efekt takich przegryzionych ust albo troszeczkę na policzki, więc też jest prześlicznym odcieniem. Następnie pójdziemy w rudości i pomarańcze. Tutaj mamy trzy odcienie. Pierwszym z nich jest pomadka Romance Zero Matte Lipstick i ona ma odcień Evening. To jest właśnie taki przybrudzony, przygaszony odcień brązu wpadający w cegłę. Bardzo, bardzo ładny. Ma przepiękny taki matowy wykończenie. Bardzo gładko sunie i da się nim właśnie stworzyć taki efekt takiego ombre też delikatnie, bo ona się tak rozciera, jakbyśmy rozcierali jakiś cień pudrowy, widzicie? No jest niesamowita ta formuła.
Więc można fajnie stworzyć właśnie taki efekt delikatnie takich, no, azjatyckich, azjatyckiego makijażu. Tutaj mam coś, co przetrwa bez poprawek bardzo, bardzo długo, czyli pomadka Maybelline Super Stay Matte Ink w odcieniu sto trzydzieści pięć. Uwielbiam ten odcień, no i formułę tych pomadek, które są mega, mega, mega trwałe. No i sam odcień wyjątkowy, właśnie taki ceglany, taki ciemny, przybrudzony pomarańcz, coś między brązem a pomarańczą. Uwielbiam, uwielbiam, robi zawsze wrażenie, nawet po prostu mając tylko wytuszowane rzęsy. No i taki intensywnie pomarańczowy to jest Fenty Beauty Tiger Tini Mademoiselle, taki intensywny pomarańcz. Prześliczny, piękny, piękny. I też jest matowa formuła. Nie wiem, czy te pomadki, chyba one są niedostępne, ale no po prostu mówię to, co najbardziej lubię, to, co bym, bym wybrała, bo później często mi piszecie w komentarzach, że czegoś tam nie ma, coś jest niedostępne, no ale nie mam na to wpływu, no mam, więc używam, <laughs> więc wiecie. Brąziki i tutaj mam również Fenty Beauty w odcieniu Shawty. I to jest taki piękny, bogaty brąz. Och, kocham takie kolory. W mojej kosmetyczce musi być taki ciemny brąz. Uwielbiam, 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 uwielbiam. No i bardzo spodobały mi się również te pomadki z N Y Xa Smooth Whip. Tutaj jest w odcieniu dwadzieścia cztery Memory Foam i tutaj siedemnaście Thread Count, nieco bardziej chłodny i wpadający w fiolet, ale też bardzo ciekawy, bardzo fajny odcień. Wszystkie są brązami, ale widzicie, każdy jest inny. Ten jest taki czekoladowy, ten jest taki troszeczkę po neutralnej stronie, a ten wpadający właśnie w fiolet. Bardzo, bardzo ciekawy. I właśnie do tych pasowałaby do każdego z nich ta konturówka z Sephory. Dobra, przechodzimy sobie do następnej kategorii róże i inne <laughs> odcienie. I tutaj mam dwie pomadki z Hean Luxury. Pierwszym z nich jest Posh Girl, czyli taki neutralny, troszeczkę po chłodnej stronie, lekko fioletowej, ale jednak wciąż taki użytkowy odcień, bardzo ładny, bardzo go lubię. O, zobaczcie, do takich eleganckich, minimalistycznych makijaży, nieco chłodniejszych, przepiękny, ale wciąż wyważony i y, twarzowy dla wielu typów kolorystycznych, nie tylko dla chłodnych. I siedemset czternaście Desert Flower, nieco cieplejszy, między nudem, ale też z nuteczką brzoskwini, nuteczką różu. Bardzo, bardzo ładny odcień. Mam tutaj też dwie pomadki z Yves Saint Laurent. Tutaj jest numerek zero osiem. One się nazywają Rouge Pur Couture. Bardzo ładny. I tutaj mamy dziesiątkę. Ten jest nieco bardziej właśnie już w róż wpadający. O, to ten powinien do tych pomarańczy podrzucić w sumie. A ten tutaj do, do różowych. Wybrałam też coś nieco żywszego. N Y X Smooth Whip w odcieniu Pillow Fight, czyli dziesięć. Taki żywy, intensywny róż. Czasami się przydaje coś takiego żywszego do neutralnej konturówki, żeby zrobić efekt takiego ombre albo na policzki. No i taki jeden bardzo jaśniutki e, odcień pomadki, taki półtransparentny, to jest Yves Saint Laurent um, Volupt Shine w odcieniu piętnaście. Taki ładny, o, pięknie pachną. No trochę tego wyszło, ale nie wątpię w to, że i tak, nie będąc youtuberką, lubiłabym malować się na różne sposoby i lubiłabym mieć możliwość um, raz robić neutralny makijaż, raz kolorowy, raz takie połączenie kolorystyczne, raz takie, raz mocne usta, raz mocne oko, więc y, chciałabym mieć wybór i tak wyglądają kosmetyki, które bym wybrała. Um, dajcie mi znać, jak dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że troszeczkę się zrelaksowaliście. Dajcie mi znać, co sądzicie na temat tego typu odcinków i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.